W Świdnicy mają powstać nowe bloki socjalne. Takie zapowiedzi płyną ze świdnickiego magistratu. To odpowiedź na złą, zdaniem obecnych władz miasta, gospodarkę komunalną preferowaną do tej pory w Świdnicy. Jeden z budynków powstanie przy ulicy Robotniczej.
Włączone w ostatniej nowelizacji budżetu zadanie związane z przygotowaniem dokumentacji i budową budynku z mieszkaniami socjalnymi przy ulicy Robotniczej wiąże się z tym, że powstanie tam około dwudziestu czterech mieszkań socjalnych. Chcemy przygotować dokumentację, którą przedłożymy do Banku Gospodarstwa Krajowego, który mamy nadzieję, że udzieli nam czterdziestoprocentowej, czterdziestoprocentowego dofinansowania do tej inwestycji. Inwestycja powinna zamknąć się w kwocie około czterech milionów złotych.
Kolejną inwestycję władze zaplanowały przy ulicy Westerplatte. To pomysł, który miał zamiar zrealizować poprzedni prezydent Wojciech Murdzek.
Drugim tematem, który został wprowadzony w trakcie ostatnich poprawek w budżecie, to temat zagospodarowania przejętego z Dolmebu mienia zakładu, gdzie chcielibyśmy, żeby powstały lokale mieszkalne i tutaj ta inwestycja będzie opiewała na około dziewięć milionów złotych. Jeżeli w tej części, w której będziemy składali wniosek jako gmina, z Banku Gospodarstwa Krajowego powinniśmy otrzymać dofinansowanie w wysokości trzydziestu procent. Natomiast jest tam obiekt taki przemysłowy, który chcielibyśmy zaangażować Towarzystwo Budownictwa Społecznego i tutaj dofinansowanie byłoby w wysokości około pięćdziesiąt procent możliwe do otrzymania. Mamy nadzieję, że nam się to powiedzie i zrealizujemy te dwa projekty.
Budowa nowych budynków socjalnych wzbudza jednak pytania. Komisja Rozwoju przyjęła podczas swojego ostatniego posiedzenia wniosek, by miasto budowało lokale komunalne, nie socjalne.
Pani prezydent, zaproponowała Pani wybudowanie mieszkań socjalnych w Świdnicy. Tymczasem pojawił się pomysł, żeby jednak przekwalifikować mieszkania, które mamy budować, z socjalnych na komunalne. Nie zgodziła się Pani z taką propozycją. Dlaczego?
Nie zgodziłam się i na szczęście większość radnych również zrozumiała moją motywację, moją argumentację. Uważam, że to, co przyjęliśmy na sesji, to są pierwsze kroki do rozwiązania dramatycznej sytuacji, dramatycznej, podkreślam to bardzo mocno, jaką mamy w tej chwili w gospodarce mieszkaniowej. Niestety przez ostatnie lata coś takiego jak polityka mieszkaniowa w tym mieście nie istniało i jest, mówię to z pełnym przekonaniem, winę za to ponosi poprzedni prezydent Wojciech Murdzek oraz Ireneusz Pałac, były wiceprezydent, który za tę gospodarkę był odpowiedzialny. Mamy katastrofalny stan mienia komunalnego, mamy pustostany, których nie mamy za co remontować i mamy ponad trzysta rodzin oczekujących na przekwaterowanie i nie mamy gdzie tych rodzin przenosić.
Nie remontowano mieszkań socjalnych, nie powstawały nowe zasoby gminy i stanęliśmy pod ścianą. W tej chwili podczas przyjęć wtorkowych mieszkańców około osiemdziesiąt pięć procent spraw dotyczy właśnie mieszkań socjalnych. Większość tych spraw jest nierozwiązywalnych. Mam rodziny z dziećmi, małymi często, których nie mamy dokąd przenieść. Mieszkają w, kat- w katastrofalnych warunkach. To są warunki, które możemy dziś porównać do slumsów. Bez toalety, bez łazienki, piecowe ogrzewanie, często niesprawne, brakuje nam zdunów, mamy niesprawne kominy. Jest tragedia. Stąd taka właśnie była moja decyzja i cieszę się, że radni to przyjęli. Zaczynamy tę sytuację odkręcać, żeby, to, żeby w ogóle ten proces uruchomić. Stąd pomysł na budowę dwudziestu czterech mieszkań socjalnych. Przeniesiemy tam rodziny z dziećmi. Będziemy bardzo dużą wagę przywiązywać do tego, jak ten budynek będzie zasiedlany. Chcielibyśmy, żeby powtórzyła się sytuacja z ulicy Robotniczej, z budynku, który już tam funkcjonuje jako socjalny, czyli te rodziny, które tam umieszczono, dbają o mienie miasta, jest tam, są tam dobre warunki do mieszkania i mieszkańcy cenią to powierzone im mienie. Mam nadzieję, że ten drugi budynek na Kopernika będzie funkcjonował podobnie. Zwolnienie części mieszkań w mieście pozwoli na uruchomienie remontów. Będziemy zwiększać sukcesywnie na to środki. I powiem jeszcze jedno, bo jest to rzecz bardzo istotna z punktu widzenia społecznego. Jeśli ktoś mówi, że w mieszkaniach socjalnych mieszka patologia, to powinien się z tego wyspowiadać. Owszem, jest taki margines mieszkańców, którzy żyją tak jak żyją, których nic nie zresocjalizuje. My jednak jako gmina jesteśmy im zobowiązani jakieś lokum zapewnić. Natomiast dziś w mieszkaniach socjalnych żyją rodziny, których dotknęło nieszczęście, których ktoś stracił pracę, ktoś zachorował, urodziło się niepełnosprawne dziecko. Ogrom ciężaru, jaki na tych rodzinach spoczywa, powoduje, że stają się te rodziny niewydolne finansowo. Czy mamy je zostawić bez pomocy? Ja uważam, że nie. Stąd tak ogromną wagę przywiązuję do tego, żeby poprawiać te warunki, żeby ludzie mogli żyć jak ludzie.
Janusz Solecki, przewodniczący Komisji Rozwoju, który był autorem wniosku, uważa, że takie rozwiązania są korzystniejsze dla miasta, choćby z punktu widzenia ekonomicznego.
Niekorzystniej dla miasta byłoby, żeby jednak zainwestować w mieszkania komunalne, przeliczając to na czynsz po prostu. W mieszkaniach socjalnych miasto musi więcej dopłacić do tego czynszu.
Tak musi, ale miasto to nie jest przedsiębiorstwo, gdzie na końcu ma wyjść plus, tylko miasto jest to taka instytucja, która ma przede wszystkim realizować potrzeby mieszkańców. Te potrzeby są bardzo różne, ale między innymi są to potrzeby mieszkaniowe. Natomiast my równolegle rozpoczynamy adaptację budynku przy ulicy Westerplatte właśnie na mieszkania, można to powiedzieć, komunalne, tak to, tak to kiedyś w nomenklaturze się nazywało, gdzie będzie płacony pełny czynsz i tam będą kwaterowane te rodziny, które stać na to, żeby mieszkać w mieszkaniach o nieco podwyższonym standardzie i z pełnym czynszem, który pozwoli nam na pokrycie wszelkich kosztów, kosztów amortyzacji również.
Nagromadzenie w jednym miejscu dużej ilości budynków socjalnych może sprzyjać budowaniu gett socjalnych. Czy nowe władze nie boją się tego?
Boi się Pani tworzenia gett socjalnych w mieście?
Nie, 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 nie obawiam się tego. To dziś istnieją w tym mieście takie właśnie getta, jak budynek przy ulicy Garbarskiej, jak budynki przy ulicy Parkowej. Chcemy to przełamywać i, i chcemy traktować tych lokatorów jak normalnych mieszkańców tego miasta, zapewniając im dobre warunki, bo wierzymy, że to zadziała odwrotnie. Jeśli człowiek ma zapewniony własny, własny godziwy kąt, to zaczyna inaczej żyć, inaczej wychowuje dzieci. I tym dzieciom będziemy starali się pomóc wyjść z biedy.
O gospodarce komunalnej w mieście będziemy też rozmawiali w piątek po serwisie informacyjnym z Ireneuszem Pałacem, byłym zastępcą prezydenta miasta odpowiedzialnym za świdnicką infrastrukturę przez ostatnie dwanaście lat.